Przystopowaliśmy, kurwa, musimy ruszyć chuj.
No, trzeba coś robić, działać. Dobra, dalej jesteśmy na tych skałach, co mówiłem, czyli na słonecznych i będziemy robić Shreka za pięć plus. No.
Rób, panie.
Robię, panie Tomaszu.
To się nie złapię, kurwa, chociaż.
No.
Ale ty kurwa dalej te kurwa tak.
Goringa tak daleko dali.
Drugi też jest daleko.
No.
Krzyku, poczekaj, te.
Co?
Się będę wpiąłem.
Aha.
Możesz iść, bo i tak nic się czas. Chłopie, na drugi koniec liny się wpiąłem, kurwa.
Aha. <laughs>
Dobra, jest. No, Krzyku, jeszcze bliżej troszkę.
Ja widzę tylko. Robię tak, żeby było bezpiecznie.
No to tu popatrz, jaką piłę.
Wiem, wiem. Okej. Tylko, że wiesz, to jest wszystko wyślizgane. Ja się boję tego poślizgnięcia. O, tu jest zajebista klama. Tak to jest na Jurze, wszystko wyślizgane. Co innego w Tatrach się wspinać, a co innego na Jurze, na śliskim wapieniu, który jeszcze do słonka tak kurde jest śliski, że każda guma, nawet najlepsza, się może poślizgnąć. I co, i tu jest chwyt. I tam też mam.
Jak tam jest?
Średnio. Wszystko wyślizgane. To wybierz. Okej, wybierz. Daj. Szlak trafi. Babcy na gęsi. <laughs> Kurde. Magnezja tu jest, kurde, konieczna. Daj bloka. Pierdziele.
Nie, stopień się tu.
Co?
Sto, stopień masz pod kroczem też tak wtedy.
No, ale to wszystko śliskie. Z tego co widzę, chyba tu będzie jakaś klama.
A boczny tam taki?
Gdzie? Tu?
No wyżej nad lewą ręką. O, to.
A tu? No to właśnie tam chcę sięgnąć.
Dobrze wygląda.
Tylko że może są trochę zbułowane. No, stopień. Stopień jak stopień, no. Zły nie jest. Tu jest dobra klama.
No i teraz się przygodę zacznę.
Przygodę czas zacząć. Tam jest klamka. I pytanie, czy ja tam kurde sięgnę do niej.
Gdzie?
A tam, tam pod, pod wpinką.
Ulubiony.
Spierdalaj mucha. Mam cię. Jebicha. Mm. Uff. Się kurde utrzymać na tej ręce. Proszę państwa. Niech szlak trafi, dobra.
Lama dobra?
Tak, tak. Do tego możesz wyskoczyć nawet. A kurde, ten upał daje się do znaki. Uff. Głupie pięć plus, kurde, a tak wymagające. O, tu są zajebiste dwie klamy. Okej. Okay. Oj. Wszystko śliskie, wyślizgane. Wpierdol, wpierdol.
O, dobra. Jezus. Moje ręce bują się. Jest właśnie tak, jak się długo człowiek nie wspina. Tylko ściankę domową robi. Już się prawie poślizgnąłem. Na tym Shreku. Tu u góry już są fajne klamy. A, od razu sobie auto zrobię. To się pierdzielił z wpinaniem ekspresu. Mam auto!